Hej, hi, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, dzisiaj wam chcę powiedzieć coś, co po prostu Pan Bóg wczoraj mi tutaj pokazał znowu, przez oczywiście jakieś tam właśnie oglądanie gdzieś tam nawet tak samo różnego rodzaju rzeczy. U innych też tak samo znana, też jakby bardzo znane wersety. Coś, co Pan Bóg pokazuje od kilku dni do Was, że tak powiem, co właśnie cały czas sygnalizuje na kanale, na filmikach moich ostatnich, że nie jesteście sami, nie jesteście sami, jestem z wami, oczekuję pochwycenia, oczekuję tego, by Pan Bóg po prostu już tu nas stąd zabrał. I <clears throat> nie jesteście sami, nie martwcie się, Bóg też tak samo chciałby już. Kiedyś taką miałam wizję, że <clears throat> po prostu Bóg pokazał mi, że Jezus też czeka na to, kiedy Ojciec powie mu, że ma po nas wrócić i też tak samo czeka i tęskni, ale musi wypełnić się to, co On ma zapowiedziane już po prostu u Boga swojego Ojca, aby się spełniło. Więc Pan Bóg naprawdę, mimo tego, że wie, że już by chciał nas stąd zabrać, ci, którzy tutaj czekają, ufają i naprawdę są mu wierni i w ogóle, ale tak samo wie, kto jeszcze potrzebuje, kto jeszcze może w tym momencie tu się jeszcze obudzi. Także taki werset chcę wam przeczytać, co po prostu jest naprawdę bardzo, bardzo budujący i co jest najważniejsze, że wysłałam to do mojej fajnej, ekstra super koleżanki, która to samo też co ja odebrała i ja nawet nie powiedziała mi w ogóle, która część tego całego dłuższego wersetu właśnie najbardziej dotyka. I ona napisała to samo, co ja właśnie nawet miałam później powiedzieć, ale dopiero na drugi dzień, bo wysłałam to wieczorem, aby, słuchajcie, po prostu was wszystkich pocieszyć. Dlatego teraz to przeczytam. I może najpierw przed tym tutaj, co przeczytam, pomodlę się, bo wiadomo, jak zawsze słowo czytam Boże, to zawsze po prostu chcę, żeby to Pan Bóg po prostu tak dotykał swoim Duchem Świętym, bym po prostu mogła dzielić się tak, jak On chce to przekazać wam, nam, mi, byśmy razem się mogli budować. Dlatego, Panie Boże, dziękuję Ci za każdą osobę, która po prostu teraz ogląda ten kanał, te filmiki, byś błogosławił, byś docierał do każdej osoby, która Cię potrzebuje, która w każdym momencie jest po prostu teraz osłabiona w wierze, która jeszcze potrzebuje Twojej łaski, Twojej miłości, Panie, Twojego zaangażowania się w jej życie. Bardzo Cię proszę, abyś, Panie, dotykał każdego z nas, każdą osobę, która na Ciebie oczekuje. Jak, Panie, ta wspaniała, zakochana oblubienica potrzebuje tego swojego oblubieńca, bo tak bardzo za nim tęskni. Dlatego dziękuję Ci za to, że Ty jesteś i że, Panie, dotykasz i proszę Cię, abyś nas prowadził, abyśmy byli i doczekali do końca, bo zwycięzcą jest ten, kto do końca czeka. Nic nam tutaj innego już nie zostaje, jak tylko czekać. Dlatego, Panie, oddaję Ci chwałę i cześć. Amen. Słuchajcie, nic nam tu nie zostaje, naprawdę, żeby tylko, no co możemy zrobić? Nic. Możemy dalej po prostu albo teraz usiąść i się martwić i zadręczać, albo po prostu cieszyć się tym, co mamy i dziękować Panu Bogu naprawdę za to, jaki jest, co robi w naszym życiu.
I oczekiwać po prostu Go i dalej Mu sprawiać przyjemność, by Jego wola się spełniała, abyśmy w tej woli, słuchajcie, po prostu byli. Ja też mam słabsze dni i jak powiedziałam wam, co mi to da, że wiem, że diabeł będzie atakował. I tak będzie atakował mnie, bo uwierzcie mi, że atakuje. Ale ja powiedziałam, i tak będę nagrywała te filmiki. Jeżeli Pan Bóg będzie chciał, żebym tego nie nagrywała, to zrobi tak, żeby nie będę, powiedzmy, nagrywała tych filmików. A na tą chwilę uważam, że chcę i choćby nie wiem, co diabeł będzie chciał robić, zniszczyć, zabić i w ogóle wszystko, bo to właśnie diabeł po to właśnie jest, to on i tak nie ma nic, żadnego udziału, bo Jezus jest i tak większy ponad nim. Nie ma opcji, by cokolwiek po prostu mógł zrobić, dopóki na to Pan Bóg nie pozwoli. Pamiętajcie o tym. I teraz jest to napisane w 1 Tesaloniczan 4, 13 do 18. Nie chcemy też, bracia, abyście byli nieświadomi losu tych, którzy zasnęli. Nie musicie się smucić, jak ludzie bez nadziei. Mamy nadzieję w Bogu, słuchajcie. Otóż jak wierzymy, że Jezus umarł i zmartwychwstał, tak też wierzymy, że Bóg przez Jezusa poprowadzi wraz z Nim do wieczności tych, którzy zasnęli. To wam podajemy jako słowo Pańskie, my, którzy pozostaniemy przy życiu, aż do przyjścia Pana, nie wyprzedzimy tych, którzy zasnęli. Gdyż sam Pan zstąpi z nieba z wyraźnym rozkazem przy wtórze głosu Archanioła i przy dźwiękach trąby, w którą Bóg każe zadąć, wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie. Potem my, którzy pozostaniemy przy życiu, razem z nim zostaniemy porwani w obłokach, w powietrze, na spotkanie Pana i tak już na zawsze z Nim pozostaniemy. Tymi słowami dodawajcie sobie otuchy. Dlatego dodaję wam otuchę. Tym słowem, że i tak zostaniemy pochwyceni, zostaniemy zabrani. Bądźmy gotowi każdego dnia. Bądźmy gotowi w modlitwie, modląc się, służąc Bogu do ostatniej chwili. I powiem wam tylko jeszcze jedną rzecz. Wczoraj nigdy tak nie myślałam, nigdy. Pierwszy raz taką myśl wczoraj miałam i byłam zszokowana, bo to pierwszy raz to mi się jakby zdarzyło. A co, gdyby dzisiaj, teraz, w tym momencie, to, że jedliście kolację, to, że jedliście śniadanie, to, że za chwilę może zjecie obiad, może być ostatnim obiadem na tej ziemi, słuchajcie. To jest niesamowite, co mi to właśnie wczoraj Pan Bóg pokazał. A co jeżeli to już jest wasza ostatnia kolacja na dziś? Ostatni obiad, ostatnia noc, ostatnie jakieś rzeczy, które się tu, słuchajcie, dzieją. Ostatni dzień w pracy, ostatni dzień z dzieckiem, w takim sensie, że po prostu wiadomo, że pójdziemy razem z nim, więc tu nie chodzi o to, że tutaj wiadomo zostawicie swoje dzieci, no chyba te, które nie są oddane Bogu, no to wiadomo, zostaną, to już inna rzecz, które są świadome tego wszystkiego, tak jak mówiłam kiedyś wcześniej. I powiem wam, że co właśnie, gdy to już ostatni dzień z waszym współmałżonkiem, który was się nad wami znęca, co ostatni, że to może być właśnie wasz ostatni dzień z jakimiś borykaniami się w życiu. Ostatni dzień, że ostatni dzień po prostu już płaczesz.
Co to może być? No może być, słuchajcie, ostatni dzień nasz tutaj na ziemi. A tam po prostu nie uwierzycie, co teraz się w ogóle właśnie u mnie wydarzyło, że właśnie kiedy ja byłam po prostu na swojej tam działce, dodawając ten film właśnie, który tam wam dodawałam otuchy, to też dodawałam wam otuchy, że Bóg jest wspaniały, że stworzył to i tamto i w ogóle i wszystko. Także powiem wam, miałam wtedy fajną taką okoliczność, że było małżeństwo, które siedziało, a ja im czytałam, miałam czytać wtedy im oni o nowym niebie, o nowym ziemi i nowym Jeruzalem. Powiem wam, czytałam to i normalnie to jest taka nadzieja właśnie, jak czytajcie o tym, co was buduje też, co wam daje po prostu radość, gdzie idziecie. Przypominajcie sobie, gdzie idziecie i dlaczego tyle musicie tu cierpieć, za to tak samo cierpicie, bo to jest bardzo ważne i dzięki temu dajecie sobie wtedy otuchy, wasz duch wtedy tak samo się buduje. I ja miałam dzisiaj, słuchajcie, kolejny sen. Wczoraj miałam, czy tam przedwczoraj miałam kolejny sen, dzisiaj miałam kolejny sen. I po prostu te sny są takie budujące, pokazujące pewne naprawdę ważne rzeczy, że to jest po prostu głowa mała, że Bóg naprawdę o nas dba i ja o to nie proszę. To jest takie niesamowite. Im bardziej w Bogu, tym bardziej Bóg cię będzie dotykał. I zauważyłam, że kolejny raz Bóg pokazał mi, że jak naprawdę kolejny, już kolejny setny już któryś raz, że jak naprawdę z Bogiem idziesz, to jakiekolwiek sztormy obok ciebie nie będą cię w ogóle dotykać i smutek odejdzie i po prostu ty będziesz żył, bo ty masz radość z Bogiem. I jak On cię zobaczy, jak On przyjdzie. Ale tak samo sobie myślę z kolei, jak mają osoby, które są w więzieniach. I całe życie są w więzieniu. I całe życie są w więzieniu. Nic nie robią, tylko siedzą w więzieniu. Co oni w ogóle, oni mogą sobie myśleć? Słuchajcie, oni są w więzieniu, oni siedzą w tym więzieniu i tylko patrzą przez te kraty. Nie mają wolności. Ale oczywiście mówię o tych osobach, które na przykład, załóżmy, cierpią za prawdziwe prześladowanie. Typu na przykład, że załóżmy, dowiedziałam się teraz, tutaj była informacja, że w Korei dwulatek został skazany na dożywocie w Korei, że rodzice jego mieli po prostu Biblię i on został skazany, dwulatek, że będzie dożywocie w więzieniu siedział. Czy wy to czaicie w ogóle? Co to w ogóle za herezje w ogóle się dzieją? To jest po prostu koszmar. Dwulatek w więzieniu? Przecież to jest masakra jakaś. Nie wiem, jak to jest w ogóle możliwe, czy to w ogóle naprawdę tak jest, ale takie były, to takie donosy były, że właśnie za to, że miał Biblię. I słuchajcie, ten dwulatek taki mały, po prostu, ja nie mogę tego sobie wyobrazić. Nie wiem. Dla mnie takie, słuchajcie, o takim czymś po prostu myślę, to od razu mi się chce płakać, bo jestem taka w takich tematach, tu zwłaszcza dzieci, po prostu to jest dla mnie niepojęte, jak można być takim złym człowiekiem i takie rzeczy w ogóle robić. To jest w ogóle niepojęte. Ale zostawiam po prostu już to.
I powiem Wam, że wytrwamy, co innego je mamy robić. Musimy wytrwać i nic nam, słuchajcie, innego nie zostaje. Wiem, co mówię i wiem, dlaczego to mówię, ponieważ też wiele razy już mam wiele razy dość, ale jestem charakterem takiego człowieka, że zawsze podnosi ludzi. Mimo wszystko, że mam ciężko, słuchajcie, zawsze tutaj dużo osób mówiło mi, że zawsze się uśmiecham. Ja to podtrzymuję mimo wszystko, po prostu, bo wiem, kto jest moim Bogiem. I cieszę się bardzo, że mogę do Was mówić dalej, że to mogę Wam po prostu głosić to słowo. I słuchajcie, po prostu Bóg naprawdę po prostu jest niesamowity. Także tutaj powiem Wam, Bóg jest niesamowity i On po prostu pokazuje nam swoją łaskę, jeszcze tą łaskę. To jest, słuchajcie, po prostu mega sprawa. Mega, mega, mega sprawa. Także pocieszajcie się tymi słowami, Bóg mówi. Ja Was chcę pocieszyć. Trzymajcie się, dajcie komentarz, lajka, kto czeka na pochwycenie, dajcie tak samo znać, co u Was słychać. A co do tak samo jeszcze snów, mam koleżankę właśnie, która po prostu centralnie tak po prostu Bóg włożył na serce, żeby tłumaczyła sny, jakie to są. Ja miałam ten dzisiejszy sen i wysłałam do niej po prostu i to, co powiedziała do mnie, to się wszystko zgadza. Wszystko się kompletnie zgadza. Wyjaśniła ten sen tak, jak nawet ja bym nawet tego nie wyjaśniła w ogóle. Ja w szoku, jakbym taką pustkę miała chwilą. Czasem tak mam, że nie rozumiem snów, czasami rozumiem. Powiem po prostu Wam, że to jest niesamowite. No tak, dlatego jak coś, to oczywiście piszcie. Z pewnością tu ona będzie chętna, by Wam pomóc. Nie po to, by jakieś tam sobie czary robić, nie wiadomo, jakieś tam rzeczy. Po prostu na tyle, ile będzie wiedziała, tak jak Pan będzie ją używał. I sami zobaczycie, czy to będzie od Pana Boga, czy nie. Ponieważ Bóg daje dary, by te właśnie sny i nie tylko inne tak samo rzeczy właśnie wyjaśniać, by razem to byśmy mogli naprawdę się budować. I jak ona mi to wyjaśniła, to ja po prostu jestem w szoku, bo tak się rzeczy właśnie mają. A o tym śnie powiem Wam może kolejnym razem, w kolejnym filmiku, bo tu mam teraz dwa sny do nadrobienia i też będzie jeden sen do katolików, gdzie też tak samo byłam katoliczką, który mówi i pokazuje nie tylko katolików, ale pokazuje wszystkich ludzi na całej ziemi, jak się po prostu ludzie zachowują po prostu. Także powiem Wam, mega mocny sen do wszystkich wierzących. Także myślę sobie, że coś trzeba zrobić z tym, prawda? Także do usłyszenia, widzimy się w kolejnym filmiku. Bye! Z Bogiem!